Wiele spraw, jeden temat.
Dzień dobry, witam Państwa po przerwie. Dawno nas nie było, ale wracamy, triumfalnie wracamy. Państwa moim gościem jest Maciej Makselon, wiceburmistrz Szczecinka. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Dzień dobry, panie wiceburmistrzu.
Dzień dobry raz jeszcze.
Remont jakiego samochodu kosztuje 16 tysięcy?
Mojego własnego Toyoty RAV4.
Nie kupujcie Toyota RAV4, bo 16 tysięcy kredytu trzeba brać.
Ale nie, absolutnie. To jest ta część, którą wydałem na remont, to jest tylko i wyłącznie nowy lakier Raptor zielony. Natomiast ilość środków, które zainwestowałem w ten samochód, który zresztą dostałem od ojca, rocznik 2003, jak dobrze pamiętam, przekroczył kilkukrotnie tą wartość, którą można przeczytać w moim oświadczeniu majątkowym, bo myślę, że redaktor do tego, że tak powiem, pije.
Fantazja.
I tak, jak ktoś popełni ten błąd, że się zakocha w samochodzie, który ma już swoje lata, jest jeszcze samochodem terenowym wykorzystywanym w lesie, to rzeczywiście to nie jest najrozsądniejsze, ponieważ wielokrotnie już wydałem więcej niż ten samochód jest warty.
Doskonale wiem, o co chodzi, łączę się w bólu.
Volvo, jak dobrze pamiętam, tak? Czy Saab?
Volvo dalej. To samo <clears throat> od 20 lat.
Volvo dalej, tak.
Czy demokracja jest sprawiedliwa?
Najbardziej sprawiedliwa ze wszystkich systemów, które mogą i panują w obecnie nam cywilizowanym, znanym.
A ta w Szczecinku to sprawiedliwa jest?
Myślę, że tak. To zależy jeszcze, o jaki aspekt redaktor dopytuje.
Dlaczego warunkiem powodzenia demokratycznych wyborów w Szczecinku jest twoje stanowisko?
I jeszcze raz.
Dlaczego warunkiem poprawnego funkcjonowania demokracji w Szczecinku, poprawnego funkcjonowania powyborczej demokracji w Szczecinku jest twoje stanowisko?
A kto tak powie, że co, skąd takie sformułowanie?
Tak sobie przed chwilą wymyśliłem.
Aha, no to nie jestem w stanie odpowiedzieć na to pytanie.
No to jest warunek jednak, żeby ta koalicja działała.
Nie, myślę, że jak każdy warunek różnych koalicji, to jest jakaś układanka. Każda koalicja jest pewną układanką, również i personalną układanką i również układanką, w której no, danej frakcji jednej lub drugiej, które zawiązują jakieś porozumienie koalicyjne, dzieli się miejsca, funkcje i akurat w tym przypadku Koalicji Obywatelskiej w porozumieniu z Komitetem Douglasa burmistrz Jerzy Hardy Douglas jakby zaproponował stanowisko wiceburmistrza.
Mhm.
Też jakby wskazał, widział mnie na tym stanowisku i cieszę się bardzo i zresztą za to mu dziękuję, że zaufał mi i powołał mnie na to stanowisko.
Co robi wiceburmistrz? Co ty robisz?
Na razie to się ogarniam na nowo, jeśli chodzi o takie organizacyjne, techniczne rzeczy, bo dosłownie wczoraj odebrałem komputer, założono mi na nowo maila, dostępy, klucze i tak dalej, i tak dalej.
Robiłeś. Bo najpierw zostałeś zwolniony.
Tak, najpierw zostałem odwołany
Mhm.
i zresztą zostało zarządzenie, że jest tylko jeden zastępca, więc najpierw zostałem odwołany, teraz zostałem powołany. Także też za chwilę powieszę te same obrazki w tym samym biurze, bo to biuro mi się nie zmienia, więc na razie to jest praca taka czysto techniczna, organizacyjna. Natomiast <clears throat> obszar czy obszary, które zostały mi wskazane i za które będę odpowiadał, są dość szerokie. Szczerze mówiąc, są szersze niż z poprzedniej kadencji burmistrza Daniela Raka. Jest kilka takich obszarów wiodących. Jeżeli się skupimy tylko na ratuszu i na tej części funkcjonowania miasta, to w pierwszej kolejności to jest Wydział Rozwoju, czyli dość bardzo istotny wydział, który pozyskuje środki zewnętrzne. Jak wiemy, plan inwestycyjny burmistrza Douglasa był bardzo ambitny. Było tam wiele inwestycji, <clears throat> które będą na pewno kosztowały dość wysokie kwoty.
Okej, i tymi inwestycjami, pozyskiwaniem też pieniędzy ze środków zewnętrznych będziesz się zajmował teraz.
Będzie się zajmował Wydział Rozwoju, natomiast będę ten Wydział Rozwoju nadzorował, zresztą tak jak nadzorowałem wcześniej u burmistrza Daniela Raka, natomiast tutaj jest, idziemy maksymalnie po wszystkie możliwe środki finansowe, jakie są możliwe, dostępne, również poza granicami kraju. Krótko mówiąc, również patrzymy na Unię Europejską, na Komisję Europejską. Myślę, że jakby ten fakt, że pracowałem przy projekcie Civitas Renaissance, miał zapewne jakieś znaczenie w głowie burmistrza Douglasa, gdy podejmował tą decyzję.
Czy kończąc swoją misję wiceburmistrza, jak to technicznie wyglądało? Bo ty oczywiście zostałeś tam odwołany.
Mhm.
Jak to wygląda z punktu widzenia formalnego, jeśli chodzi o zatrudnienie? Zakończyła się twoja umowa o pracę?
Nie, moja umowa o pracę jeszcze trwała, bo to jest kodeks pracy przywołany. Ja po prostu byłem pracownikiem ratusza, który nie świadczył obowiązku pracy.
Mhm.
I tak na dobrą sprawę była dwutygodniowa przerwa, zostałem powołany na nowo, więc ja tak na dobrą sprawę przez ten czas byłem wciąż pracownikiem ratusza, pracownikiem Urzędu Miasta.
Jaki masz odbiór? Czy ludzie są na pewno zaskoczeni tym, że jesteś tu, gdzie jesteś w tej chwili? Może wróciłeś? Jaki masz odbiór?
Jakie mam informację zwrotną od społeczeństwa, czy od znajomych, czy swój odbiór?
Tak. Nie mówię o twoich znajomych. Swój odbiór.
Nie, te reakcje są różne, one są czasami skrajne. Ja nie jestem w stanie powiedzieć teraz, która jakby kwestia przeważa. Myślę, że przeważa zdziwienie. Część osób oczywiście wiedziało, że te rozmowy między między koalicjantami się toczą i jedną z tych elementów tych rozmów koalicyjnych jest stanowisko wiceburmistrza i moja skromna osoba, która gdzieś tam się przewija w prawo i w lewo, ale część osób to wiedziała, więc nie była zaskoczona, natomiast bardzo dużo osób nie wiedziało, było zaskoczonych. Niektórym, bym powiedział, dyplomatycznie jeszcze kampanijne emocje nie opadły. Do czego zresztą zachęcam, żeby jakby zapomnieć już o kampanii, bo tak jak powiedział dzisiaj burmistrz Douglas na swoim expose, to była twarda, czasami brutalna walka dwóch liderów, ale ona zawsze niesie za sobą też jej, powiedzmy, żołnierzy, tak to nazwijmy, czyli ludzi, którzy stoją za jednym i za drugim liderem i oni też przecież walczą, jeżeli użyjemy jeszcze tej wojennej nomenklatury w tej kampanii politycznej i zawsze tam pojawiają się emocje, pewne złości. Myślę, że nie wszystko zostanie zapomniane. Ja szczerze mówiąc już o kampanii zapominam.
Ale do końca
I to samo chciałbym <laughs> zaapelować, żeby większość czy z jednego, czy z drugiego oczywiście zapomniała. Znaczy zapomniała w tym sensie, że nie chcę ingerować w ich analizowanie, co w tej kampanii było dobre, co złe, kto kogo obraził, czy kto czuje się obrażony. Myślę, że to akurat jest dość symetrycznie, tylko po prostu nadszedł czas tego, żebyśmy już tą kreskę postawili i zabrali się do pracy, bo myślę, że przede wszystkim tego oczekują mieszkańcy Szczecinka czy powiatu szczecineckiego, bo rozpatruję to w kategoriach dwóch samorządów.
twoja kampania wyborcza jeszcze się nie skończyła. 28 w Koszalinie jest rozprawa w trybie wyborczym.
No,
Co z tym twoim startem nieszczęsnym w wyborach? To jak to się stało, że no właśnie, to było przeoczenie tego miejsca zamieszkania? Co poszło nie tak?
czy dopóki jakby nie wypowiem pewnych słów na sali sądowej,
A to oczywiste.
tak, to które, bo rzeczywiście 28 maja we wtorek, no byłoby to mało roztropne z mojej strony, żebym jakby <laughs> mówił tutaj w mediach to, co będę chciał mówić na sali sądowej.
Mhm.
Ja odniosę się tylko do tego mojego wpisu na Facebooku, który jest dostępny, ogólnodostępny. Ja czuję się mieszkańcem Szczecinka w 100 albo w 110%, tak to nazwijmy. Co się wydarzyło, to się wydarzyło i jaki będzie wyrok sądu, taki będzie wyrok sądu. Ja się akurat z wyrokami sądu zawsze zgadzam i bo nie mam innego wyjścia. Zobaczymy we wtorek. Jeżeli będzie potrzebny komentarz powyborczy, to ja z miłą chęcią oczywiście skomentuję. Jestem dostępny dla was mediów
Bardzo dziękuję. My.
prawie zawsze. Ale no zobaczymy. Jakby oczywiście zgadzam się, że ta kampania wyborcza dla mnie się jeszcze nie skończyła pod tym względem takim formalnym, ale ja już zapomniałem o wyborach. Mówię zupełnie serio.
Bo to miasto bardzo kochasz.
Kocham.
A masz 3 tatuaże, a gdzie?
Na rękach, na wewnętrznych strony ręki. Akurat jestem w garniturze.
To przebitki zrobimy.
<laughs> Żeby sobie przebitki, aczkolwiek To tatuaże to jest jakaś część intymna oczywiście i ja
No ale mówisz, że masz...
kilka tatuaży zrobiłem, ja po prostu chciałem podkreślić, jak bardzo to miasto kocham i wręcz zrobiłem to porównanie do tatuaży, co jest generalnie trochę absurdalne, ale no nie do końca, bo szczerze mówiąc mój pierwszy tatuaż, jaki robiłem, to był tatuaż witrażów z ratusza z herbem miasta i no dla mnie to było takie znamienne, zresztą akurat każdy tatuaż, który mam, a kilka ich mam, dla mnie coś znaczy, ma jakieś znaczenie po prostu.
No czekaj, masz 3 tatuaże związane ze Szczecinkiem.
Tak.
Czyli witraż i
Tak. Takie budynki, wszystkie charakterystyczne budynki w formie takiej linii życia i kod kreskowy 78400. To jest trzeci, ostatni tatuaż. Znaczy ze Szczecinka, bo być może jeszcze jakieś nastąpią. Bo jestem akurat tą osobą, która faktycznie jak zrobi jeden tatuaż, to myśli już od razu o drugim. Ale no wszystko gdzieś ukrywam, tak jak nie widzicie, no, na szyi sobie tatuaża nie zrobię.
Maciej Makselon, wiceburmistrz Szczecinka, który wcale się nie opalił na wczasach w Bułgarii, tylko gdzie?
W sumie upaliłem się na pracach ogrodowych w Radaczu i na bieganiu na różnych biegach i treningach.
I bardzo dziękuję.
Tak. Za rozmowę.
Naturalnie.
Dziękuję serdecznie.
Temat. O tym, co ważne.